Trzeba się pogodzić z faktami. One są takie, że coraz mniej kontrolujemy rozwój, coraz mniej rozumiemy algorytmy, które tworzymy. My rozumiemy algorytmy treningowe, ale wytwory tego treningu to są algorytmy, które nie wiemy, jak one działają. Są algorytmy, które w ogóle nie potrzebują żadnych danych do treningu. To są takie autonomiczne algorytmy, takie jak Alpha Geometry, o którym mówiłem, czy Alpha Zero, które uczy się grać w gry poprzez self-play i w ten sposób uczy się reguł gry, uczy się strategii gry i tak dalej. Przede wszystkim, co to jest inteligencja? No, nie wiemy, co to jest świadomość, ale inteligencja to jest umiejętność dostrzegania analogii. I przy takiej definicji to nawet algorytm kompresji danych jest inteligentny, bo żeby kompresować dane, trzeba umieć dostrzegać analogię w ciągu zer jedynek. W przyszłości się w ogóle nie da przewidywać, to się jeszcze nikomu nie udało i ludzie oczywiście próbują to robić. Yy, Jedyną osobą, która wie, jaka jest przyszłość, to jest Yann LeCun.
Partnerem odcinka jest X T B, organizator konferencji Masterclass. Odbierz nagrania z konferencji, klikając w link w opisie. Profesor Andrzej Dragan jest moim i Państwa gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Na jednym z wywiadów wspominałeś o tym, że żeby utrzymać algorytmy w ryzach, nie powinniśmy ich wpinać do internetu, po czym chatgpt, to było parę miesięcy po tej wypowiedzi, wpiął i dał od, od razu dostęp ludziom do tego narzędzia. Czy to jest taki pierwszy krok do tego, żebyśmy się zaczęli martwić i że te algorytmy rzeczywiście nam się wymkną spod kontroli?
To, to nie, nie ja powiedziałem, tylko profesor Max Tegmark ma taką tezę, że jeżeli zależy nam w ogóle na kontroli sytuacji, to, to jest jedna rzecz, którą warto byłoby robić, jeśli chcielibyśmy mieć możliwość wyciągnięcia wtyczki, ale ja nie wiem, czy to jest nasz cel, żeby cokolwiek kontrolować. No, w końcu cała idea uczenia maszynowego polega na tym, żeby nie programować tych programów, nie pisać kodu, tylko żeby pozwalać do pewnego stopnia autonomicznie tym modelom y, y, uczyć się na danych treningowych, więc to, to, to że ta, ta wola, potrzeba kontroli, to już jest coś, co w zasadzie minęło wraz z erą klasycznych algorytmów.
Rozumiem, że w takim razie e, podchodzisz do tematu, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i nie da się do końca tego przewidzieć, kolejnych faz ewentualnego rozwoju sztucznej inteligencji.
Nie no, przy przyszłości się w ogóle nie da przewidywać, to się jeszcze nikomu nie udało i ludzie oczywiście próbują to robić. Jedyną osobą, która wie, jaka jest przyszłość, to jest Yann LeCun z Mety, ale on na tej zasadzie zna tą przyszłość, że jak przewiduje, że coś jest absolutnie niemożliwe, to to się dzieje następnego dnia. Więc <clears throat> to jest tego typu przewidywanie. No, y, możemy się y, cokolwiek starać domyślać, co się może wydarzyć na podstawie ekstrapolacji trendów. No i to, i to tyle w zasadzie. Natomiast y, ewidentnie jest tak, że jesteśmy w ciekawych czasach, w których y, algorytmy robią rzeczy, które jeszcze chwilę wcześniej nam się wydały niemożliwe. Y, I gdyby pokazać to, co te algorytmy robią dzisiaj, nam samym trzy lata temu, to by nikt w to nie uwierzył, że to w ogóle kiedyś, kiedykolwiek się wydarzy.
E, rok temu na wywiadzie, który ukazał się na naszym kanale, mówiłeś o tym, że jeżeli chodzi o poziom logicznego myślenia, to aktualnie sztuczna inteligencja e, plasuje się na poziomie ośmio-dziesięciolatka. Co się zmieniło w czasie tych ostatnich dwunastu miesięcy? To jest kolejnych kilka lat rozwoju, jeżeli chodzi chociażby o poziom logicznego myślenia?
Znaczy w takich prostych testach zagadka logiczna to rzeczywiście te modele do niedawna G P T cztery było całkiem niezłe i było lepsze od ośmioletnich dzieci pod wieloma względami, nie pod wszystkimi. Natomiast ich główną, głównym ograniczeniem było to, że one inwestowały określoną ilość mocy obliczeniowych w jeden token wyprodukowanego tekstu. I, i to jest coś, co Daniel Kahneman, psycholog, porównywał, znaczy porównałby do czegoś, co nazywamy systemem jeden w naszym myśleniu, kiedy automatycznie udzielamy odpowiedzi bez głębszej refleksji. No i y, y, to trochę jest tak, że taki model mógłbym zapytać, jak skwantować grawitację, albo ile to jest pięć razy pięć i on nad, każdą, nad każdym z tych pytań zastanowi się tyle samo. Oczywiście skala trudności jest zupełnie różna i te modele nie były w stanie ocenić trudności problemu. I teraz pojawiły się pierwsze nieśmiałe próby zmiany tego, stworzenia algorytmów, które będą czymś na kształt systemu dwa, który analizuje trudność problemu, ma jakąś autorefleksję, koryguje swoją odpowiedź i w zależności od tego, czy pytanie jest łatwe, czy trudne, inwestuje więcej albo mniej zasobów. No i na przykład G P T, ten najnowszy model O jeden, ma właśnie tego typu umiejętność albo ambicje, żebym taką umiejętność posiadał, właśnie żeby po raz pierwszy analizować problemy w sposób bardziej krytyczny.
Mhm.
I rzeczywiście jest lepszy w rozwiązaniu problemów, trudniej go przyłapać na jakichś kompletnych bzdurach. No, jeśli chodzi o na przykład problemy z fizyki, umiejętność rozwiązywania ich, to O jeden rozwiązuje na przykład z, z elektrodynamiki klasycznej problemy, które byłyby za trudne dla moich studentów na egzaminie kolokwialnym, więc on już jest całkiem niezły. Oczywiście tutaj mówię o problemach podręcznikowych, ale na przykład modele stworzone przez DeepMind, czyli tegorocznych noblistów z medycyny, taki Alpha Geometry, który rozwiązuje problemy matematyczne, to już nie są problemy podręcznikowe, tylko problemy z olimpiad matematycznych, które z definicji są takimi problemami, których nie ma w żadnych podręcznikach, bo są oryginalne problemy. I, i te najnowsze modele firmy DeepMind, nie są modele językowe, tylko zupełnie inne, one są w stanie rozwiązywać problemy z, z olimpiady matematycznej na poziomie między, mniej więcej srebrnego medalisty. W tym roku, gdyby taki algorytm wystartował, to dostałby srebrny medal, bo go testowano. I to są oryginalne problemy, których nie było w danych treningowych, chociażby z tego powodu, że te modele nie mają, nie mają danych treningowych już, tylko się uczą na danych syntetycznych. Więc jest dużo y, zupełnie jakościowych różnic w porównaniu z tym, co było rok temu. Po pierwsze, te modele, które mają jakiś poziom autorefleksji, jakiś prymitywny jeszcze system dwa, czyli coś na kształt trochę głębszego rozumowania. No i yy, yy, no te modele, które DeepMind robi, czyli Alpha Geometry, które bez jakichkolwiek danych treningowych już nie tylko grają w szachy czy w Go, ale rozwiązują problemy matematyczne całkiem złożone.
Mhm.
Patrząc z perspektywy generalnie treści, które pojawiały się na YouTubie związane ze, związane ze sztuczną inteligencją, to dominował strach, e, tytuły, które bardzo mocno powodowały taki niepokój wśród odbiorcy co do tego, co sztuczna inteligencja może przynieść w czasie tych ostatnich dwunastu miesięcy. Twoje podejście, odczucia związane ze sztuczną inteligencją, one uległy jakimkolwiek zmianom, że jest trochę bardziej optymistycznie?
Ale ja nie, nie widzę żadnych powodów do strachu. No, trzeba się pogodzić z faktami. One są takie, że coraz mniej kontrolujemy rozwój, coraz mniej rozumiemy algorytmy, które tworzymy. My rozumiemy algorytmy treningowe, ale wytwory tego treningu to są algorytmy, które nie wiemy, jak one działają, są niealgorytmizowalne w taki elementarny sposób. No i, i, i trzeba się po prostu to przyjąć do wiadomości, że, y, że stopień naszej kontroli będzie się pewnie zmniejszał. Do czego to doprowadzi, to nie wiemy. Są różne przypuszczenia, ale to nie jest jakiś powód, żeby, żeby się tym jakoś fundamentalnie przejmować. No to jest raczej bardzo, bardziej fascynujące niż niepokojące, dla mnie przynajmniej.
W dwudziestym pierwszym wieku mówi się o tym, że najważniejszym aktywem jest informacja. Widzimy to chociażby po tym, jak dużo danych potrzebuje sztuczna inteligencja, żeby się uczyć, jak odróżnić dobrą od złej informacji pod kątem jakości. Czy my w ogóle jesteśmy w stanie to w jakikolwiek sposób kwantyfikować?
No zależy jaka y, y, inteligencja, bo są algorytmy, które w ogóle nie potrzebują żadnych danych do treningu. Y, to są takie autonomiczne y, algorytmy, takie jak Alpha Geometry, o którym mówiłem, czy Alpha Zero, które uczy się grać w gry poprzez self-play i w ten sposób uczy się reguł gry, uczy się strategii gry i tak dalej. Więc to jest tak, że modele językowe potrzebują dużo danych i to najlepiej dobrej jakości, ale są przykłady, przykłady algorytmów, które w ogóle nie, nie potrzebują danych dostarczanych przez człowieka, więc yy, tutaj jest to, to ważne rozróżnienie. I oczywiście yy, modele językowe, które robią taką furorę, które są karmione gigantycznymi ilościami danych, w tym momencie są od nich zależne, ale to jest też kwestia pewnie niezbyt odległej przyszłości, kiedy te, nauczymy się tworzyć algorytmy, które coraz lepiej rozumują, mówię w sensie operacyjnym, mhm. rozwiązują problemy, które im dajemy, nie, nie, nie jest takie rozumowanie w sensie ludzkim, to jest coś zupełnie innego. Yy, I robią to coraz lepiej, z coraz mniejszą ilością i, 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 i danych treningowych. Więc to, to jest pewnie przyszłość, na, na którą teraz czekamy.
Mhm. Jeżeli myślimy o sztucznej inteligencji, bardzo często myślimy też o tym, czy ta sztuczna inteligencja będzie miała jakąś świadomość, e, niż tylko to taki, taki element wnioskowania. W ogóle dlaczego mówimy o inteligencji tej stworzonej przez niby człowieka, że i używamy tego przedrostka sztuczna, bo w takim razie przecież nawet takie twory jak rzeczy, które tworzą artyści, to też poniekąd można by użyć sformułowania, że są sztuczne.
No to ja To przede wszystkim, co to jest inteligencja? No, nie wiemy, co to jest świadomość, ale inteligencja to jest umiejętność dostrzegania analogii. I przy takiej definicji to nawet algorytm kompresji danych jest inteligentny, bo żeby kompresować dane, trzeba umieć dostrzegać analogię w ciągu zer jedynek. Więc w tym sensie świadomość i inteligencja są od siebie w ogóle niezależne. Mogę mieć kompletnie nieświadomy algorytm kompresji danych, który jest jakoś tam inteligentny, prymitywnie, i mogę mieć yy, świadomego człowieka, który nie jest za bardzo inteligentny. To są w ogóle oderwane od siebie pojęcia. I o ile rozumiem cokolwiek, to warunki konieczne, żeby się świadomość w ogóle mogła pojawić, nie są spełnione w przypadku yy, tych algorytmów. Nie wiemy, co to jest świadomość, ale wiemy, jakie są warunki konieczne, niektóre.
Mhm.
I, i jednym z nich jest umiejętność obserwowania swoich stanów wewnętrznych. To jest jeden z warunków koniecznych, żeby się świadomość mogła pojawić. I w większości modeli, które tworzymy, tego warunku nie ma. One nie, nie obserwują same siebie, więc tam nie ma żadnej świadomości.
Mhm.
A mimo wszystko jakiś poziom inteligencji jest. Gdybyśmy mieli przepuszczać takie modele przez testy inteligencji, to one jakiś wynik osiągają, już nie jest to wynik kompletnie tragiczny.
Walczymy, jeżeli chodzi o wyścig związany z rozwojem technologicznym, walczymy na dwóch polach. Jeden to jest pole zebrania informacji, zdobywania tych informacji i później ich przetwarzania. Mamy też takie pole, które ostatnio pokazały działania Microsoftu, który przejął udziały w, w elektrowni atomowej po to, żeby zdobywać też energię, bo cały ten ekosystem jakoś musi funkcjonować. Ta siła nacisku nie przeniesie się w stronę właśnie zdobywania tej energii, żeby ta sztuczna inteligencja w ogóle mogła funkcjonować?
No w zeszłym roku, we wrześniu bodajże, Microsoft umieścił na swojej stronie internetowej ogłoszenie o pracę dla fizyków jądrowych, bo właśnie chcą to nowe centrum obliczeniowe Stargate, które mają kosztować tam sto miliardów mniej więcej przez parę lat, trzeba jakoś zasilać.
Mhm.
No, koszt takiej elektrowni to pewnie idzie w pojedynczych miliardach dolarów, więc to nie jest duży procent całej inwestycji. No i o wiele wygodniej jest mieć swoje prywatne źródło energii, więc pewnie tak będzie, że dopóki nie, nie nauczymy się optymalizować energetycznie tych modeli, a na razie one są bardzo nieefektywnie energetycznie, zużywają dużo więcej energii niż to jest potrzeba, bo wiemy to, bo nasz mózg ma o wiele większy obiekt informacji, a, a jest jego moc, którą pobiera, to jest tyle, co moc żarówki dwudziestowatowej. Więc y, y, a, a te algorytmy są bardzo nieefektywne, więc na razie jeszcze nie przejmujemy się tym bardzo, skalujemy to ile wlezie i, i trzeba to jakoś karmić energią, ale jak się ta energia zacznie kończyć, to trzeba będzie się poważnie zastanowić, jak to zoptymalizować. I jest tutaj du- duże pole do popisu, po prostu jesteśmy bardzo daleko od tego, żeby zbliżyć się w ogóle do poziomu ludzkiego mózgu pod tym względem, bo na razie na tym nikomu nie zależy, bo mamy, y, możemy tą energię sobie po prostu dostarczać na przykład z elektrowni jądrowych.
Panie profesorze, pięknie dziękuję za rozmowę. Profesor Andrzej Dragan był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zostaw łapkę w górę, weź udział w dyskusji i odwiedź nasz portal f x mag kropka p l. Nasze poczynania możesz śledzić na portalu X i na Facebooku.